Dzień dobry wszystkim, to znowu ja. Dzisiaj przygotuję gulasz z grzybami. Bardzo szybka potrawa, bardzo dobra. No i sezon jest na grzybki, trzeba wykorzystać. Chociaż ja ten gulasz robię cały rok, można powiedzieć, bo ja sobie mrożę grzyby i potem mrożone używam do tego dania. Także zaczynamy. Mam tutaj 40 deko grzybów, podgrzybków. One są pokrojone, oczywiście umyte, wyczyszczone, pokrojone na takie większe kawałki. Jak są malutkie, to zostawiam nawet w całości. 80, tak ponad troszkę deko mięsa z łopatki. Pokroiłam już sobie. Trzy takie cebulki, jedna mała, dwie średnie. Pieprz, dwa liście laurowe, sól kłodawska do smaku. I tu mam przyprawę do gulaszu. To jest przyprawa z Prymata. Ja w tej chwili mam duże opakowanie. Ono się lepiej opłaca, sobie zamawiam na internecie. Ale przyprawa jest bardzo dobra. Ona nie tylko jest do gulaszu, ona jest fantastyczna do dań z grilla w ogóle. Spróbujcie kiedyś, naprawdę polecam Wam. I masełko. Kawalątek masełka pójdzie do łopatki do smażenia z olejem. Tu jest olej rzepakowy, a resztę zużyję do sosu grzybowego. To zaczynam. Łopatkę teraz wymieszam z przyprawami. Sól do smaku, pieprz czarny i przyprawa do gulaszu. Teraz wszystko zamieszam. Gulasz się będzie smażył osobno, a grzybki też osobno. I potem wszystko razem połączę na końcu. Żeby ten sos grzybowy był taki sam najpierw zrobiony. Wywar, bo nie będzie tam dodawana śmietana ani mąka. Grzybki się będą gotować z cebulą, z masełkiem i z solą, z pieprzem. Tak, teraz obsmażamy mięsko. Rozgrzeję garnek. Troszkę oleju rzepakowego i odrobinę masełka. Ja zawsze tak dodaję, jak coś piekę, czy mięska, czy gulasz. Zawsze dodaję trochę masła.
Mięsko się smaży, a ja pokroję cebulę w tym czasie. I tak, część cebuli pójdzie do łopatki, a część cebuli dołożę do sosu z grzybów. Teraz dołożę tutaj cebulki. O, tak mniej więcej. I się dalej będzie dusić tutaj. I teraz się zabiorę za sos grzybowy. Wrzucam grzybki, cebulkę, masełko.
Pieprz, sól do smaku i oczywiście wodę. I to będzie baza do tego sosu do gulaszu. Ta woda z tych grzybków. I włączamy. Jak są takie duże kawałki, to potem tak smakuje w tym gulaszu. Ale oczywiście jak ktoś nie lubi taki duży, może sobie te grzyby pokroić na mniejsze. Najważniejszy jest ten smak, który tu będzie. Trzeba też wiedzieć, że grzybek się troszeczkę skurczy. Także one nie będą takie wielkie. Zaczyna się gotować, to muszę zmniejszyć grzanie. Grzyby potrafią wykipieć. Piana zaraz podejdzie do góry, także trzeba uważać. I tak zostawię teraz na 20 minut. Po 20 minutach dołożę do mięska, które się dusi. Teraz wrzucę do mięska liść laurowy. I w sumie mięso się będzie dusić pół godziny, grzybki 20 minut. Potem jak dołożę sos grzybowy do środka, to jeszcze na 20 minut zostawimy i obiadek jest gotowy. Teraz na malutkim ogniu się gotują. Trzeba pilnować. I widzimy się za niecałe 20 minut.
To już jest kolor taki ładny. Jeszcze 5 minutek i sosik będzie gotowy. Tutaj nic nie podlewamy do mięsa. Jak się mięso robi, to samoistnie się skropliło trochę i ono ma być taki w tym swoim sosie duszone. Dopiero doleję ten sos grzybowy. Tak, grzybki są już gotowe. Teraz tutaj wleję je do mięska. Wspaniale wyglądają. I to jest teraz baza do sosu. Ale cudnie, jak pachnie. I teraz jeszcze 20 minut się wszystko poddusi. Na małym grzaniu. I na końcu zagęszczę troszkę mąką pszenną. Oczywiście, jak to ja zapomniałam o tej mące. Dziwne by było, gdybym nie zapomniała. No niestety, dobrze sobie przypomniałam teraz. Także teraz zostawiamy jeszcze na 20 minut i gulasz potem już jest gotowy. Tylko zagęszczę mąką. No dosłownie tak tylko pyrkać. I czekamy. W międzyczasie sobie naszykuję mąkę z wodą. Łyżeczka taka czubata mała. Ta normalna łyżeczka. Trochę wody. Jak wolicie tak mieć we własnym sosie, to możecie sobie tak zostawić. Nie trzeba zagęszczać. I gotowe. I teraz poczekam. Tak, 20 minut minęło. Zaraz zobaczę.
Ten sos, ten taki sam w sobie, naturalny, też nie jest rzadki. On jest taki gęstawy, także jeżeli ktoś nie chce, to nie dajcie mąki. O, troszeczkę zagęszczę go. Też sobie zobaczę, do jakiego stopnia, czy wlać wszystko. Bardzo szybciutkie danie. Możecie sobie wcześniej to mięsko posypać przyprawami, na przykład albo wieczorem na następny dzień, albo przynajmniej 2 godzinki wcześniej przed smażeniem. Ono tak fajnie wtedy przejdzie tymi przyprawami. Można zrobić z karczku gulasz, <clears throat> też bardzo fajnie pasuje. Chwilkę pogotuję, tak 5 minutek. Jeszcze troszeczkę chyba dam tego. I można podawać z kaszą, z ziemniaczkami, albo po prostu z pieczywem, białym czy ciemnym. Jak kto woli. Tak, i oto mamy nasz gulasz gotowy. Wygląda apetycznie, pachnie niesamowicie i musicie mi uwierzyć na słowo, grzybki, tak jak mówiłam, się pokurczyły, że jest bardzo dobry. Mięsko jest mięciutkie, rozpływa się. Grzybki są fantastyczne. Nie pozostawiam nic innego, jak tylko zaprosić Was do ugotowania tego dania. Życzę smacznego i do zobaczenia następnym razem.